Pierwsze jajo zniósł. Trzecie jajo zniósł. Siemanko wszystkim z tej strony Burak oraz Kupak. To się nie rymuje, wiem, ale to się nie miało rymować. On ma afro, ja nie. A jesteśmy tacy sami. Jesteśmy tacy sami. No i co, rozpoczynamy mapkę, która jest od widza, nie wiem, jak się nazywał, zaraz sprawdzę. <laughs> Skrecio daje stempel, że to jest jeden wielki błąd autora, nie grajcie nigdy w tą mapę. Dobra, tą mapę stworzył widz Rioton, Rioton 1000, znaczy Rioton 1, tak? On. I pozdrawiam go serdecznie, zaczynamy. Zasady. Witam na mojej pierwszej mapce. Mapa dedykowana dla One Black Hole Team. <laughs> Kto to jest? Nie wiem, dobra, dobra, dla kogo? Dla jakiegoś Black Hole Team One, mapa przygodowana 1 do 3 graczy, tam zasady, dobra, jest nas dwóch. O synu! Ja chyba zlamiłem. <gasps> A jednak nie zlamiłem. <laughs> Bo myślę, nic nie ważne, dobra. <laughs> Gramy. Switch the check. Tu jest switch. A czekaj, mieliśmy usunąć itemy. Dobra. Pik, pik, pik. Dobra, idziemy. Co tu pisze? Teleportnij się. Pyk. Co tu pisze? Tutaj zaczyna się twoja przygoda. Pamiętaj o zasadach i powodzenia. Dobra. Historia. Uuu. Tylko jak? Co tu jest? O. I bierzemy pojedynczo dla siebie. Dobra, idę sprawdzić. Ektoplazmy tam pisało, że to są punkty, nie? Dobra, ektoplazmy są. I jest Eater of coś tam. To mam. No, co? Historia, gdzieś tutaj musi być ukryty przycisk. Muszę go znaleźć, jak nie będą mnie obserwować. Tam jest. Ej, tu też, patrz. <laughs> Dobra, parkiery. <laughs> Parkiery. Uwielbiam parkiery. <laughs> Spoko. Ja czekam tu. Chodź do czerwonych. <laughs> Pierwsze jajo zniósł. Drugie jajo. Trzecie jajo zniósł. A potem zdech. A to pech. Dobra, chodź tu. Przejdziesz. Nie, ty Afroman, nie zgiń. <clears throat> Miota? Dobra, ja kliknę ten guzik. Otwarło się. O synu. O synu! <laughs> Nie. Mnie. You were slain, czyli zostały zgładzony przez Incinerated. Switcha, masz tam switcha jakiegoś? Ej, tu jest ukryta skrzynka. No, na spawnie, ale tam się nie da wejść. Tak? No to weź tam postaw. Jest to jakiś teleport albo coś do tego, do tych teleportów, gdzie by dać switch? No bo poszedłeś daleko, ja się teraz stresuję, musisz wrócić. <laughs> Tam na górę musisz wrócić, panie. Gdzieś. Postaw tam switch do checkpointu. Nie masz switcha? Dobra. Idę. Już tam będę, za chwilę tam będę. No nie ruda. Can me. Tak? Dobra. Co tu jest? To daj mi, ja zbieram ją całą, ja mam 3. No. Co tam jest? Do śmierdzenia? Z tym? Jak to powiedziałeś? No to do śmierdzące, no to bo jesteśmy w kanałach, nie? Dobra. Śmierdzimy? Ja nie śmierdzę. Dobra, śmierdzę teraz. Yeah. Fuj, idziemy przez kanały. Ej, co? Dobra. Wyszliśmy. Ścieki jednak są dłuższe niż myślałem. No trudno, będę musiał iść dalej. Drogi powrotu nie ma. Nie ma! Nie ma! Dobra, ektoplazmę biorę.
No. Ninją chcesz być, archeologiem czy klaunem, który ma ten Wood Boomerang czy Golden Chain? Ja biorę ninja. No już bierz. Zobacz. Dobra. Nie, ja usunąłem moje gravesy. No, bo myślałem, że ninja to jest... <gasps> O ty. Czekaj, pułap, nie ma tu żadnego guziku. O, potion. <gasps> Udało się. Nie, ty masz loła, ej. To nie jest, to jest guzik. <laughs> Spoko. <laughs> Dobra, na szczęście są checkpointy, nie? To jest spoko. You were slain. Czekaj. No nie. Ty. Uwaga! Jest guzik, guzik, nie! <laughs> O nie. Czekaj, nie, czekaj na mnie. Idziesz ze mną tam. Ty, a to nie jest takie trudne. To nie jest trudne. Zaczekaj. No jaki pierun. Nie! No, no guzik tu jest, nie widzisz go! Tu jest. Dobra. Burak i Kupak. Turnet. You touch my la la tra la la, you touch my tra la la. <laughs> You touch my tra la la. No nie! Dlaczego to się to za Flatland? To się nazywa się laboratorium, czy się nazywa Flatland? Czekaj, czekaj! Uuu, you touch my tra la la. Dobra. Nie, czekaj, gdzie jest guzik? Ja już to ominę. O nie. O synu. Tu jest guzik, uwaga! <laughs> O.
Widzisz, po lewej skrzynia. Chodź w lewo. Tam po lewej. No tam w ścianie. No. Kaj. Po co? <gasps> Ooo, ektoplazmy, mamy bonusy. Niezły, nieźle, hopy, tyś Kaj ty guzik widział? Gdzie? <laughs> Gdzie jest guzik? To? Lol. Spoko. <laughs> Dobra, musimy to zrobić razem, patrz, stajesz tu. Dwa. To nas nie może w ogóle trafić. A zobacz, co tam dalej jest, jakie hardki. Ale na górę możesz. Uwaga na guziki. No, spoko to jest. Nie no, i jak już zginąłem, no to już dotknę, no to zginę od razu. Ha. Nie. Lol. Uważaj. Nie, nie, czekaj, czekaj! Cio, podskocz lekko. Ty zrobiłeś to samo co ja. Podeszłeś bliżej. No, kolce to są dla nas bardzo złe. <laughs> Plejsy, hopie, kora. No nie. Czekaj. <gasps> Udało mi się! Czekam na ciebie. Nie. Czekam. <laughs> No bo lamisz. <laughs> Dobra, nie lamisz! Dobra, ja tutaj czekam. Ja tu jestem na razie bezpieczny. A może jakiś teleport znajdę? Nie, bo ty tutaj rekordujesz to. Czekam. Ło! Sam mnie zrzucił!
Uważaj. Tutaj wiesz, jak to zrób. <gasps> O kurde. O kurde! Co wiesz, co tu jest? Nie, ja ich nie widzę właśnie. Pełno przycisków. Dlaczego na mnie? What's up, my nigga? Nie. Dobra. To już jest w ogóle koreański challenge. Uwaga! <laughs> Nie, uważaj! Masz magię. <laughs> Je, masz magię. Zaczekaj. No, ale weź stań lepiej na to, bo jak użyję kolców, to znaczy użyję strzałek. Nic. Kaj 36. Uwaga. A ty. <laughs> Przez ciebie! Się wystraszyłem się tego pioruna, który mi walnąłeś. Walnąłeś piorunem i się wystraszyłem. Patrz, jak na hardzie lecę, patrz. Czum, czum, czum na sprincie. Czum, czum. Jestem ninją przecież, nie? LOL, wszystko na sprincie, nic mnie nie uderzyło. Widziałeś? Jestem dobry. Nie! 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 Klikaj tego! Stój! Stój! Na górze przełącz, bo to wyłącza. Nie. Czekaj, czekaj, idę, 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 idę. Stój, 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 stój. Nie ma. Brzuch mnie boli! Przez ze śmiechu. Rób to co jak ja, patrz na sprincie.
<laughs> Nie wierzę w te kolce. <laughs> O nie. A wiesz co? Jak w tej mapie nie będzie kopalni, to ja w to nie gram. Kurde. Ale no dobra. No tak. <gasps> To nie są kolce, ty uderzyłeś. To są kolce! <laughs> Spadły twoje szczątki pod ziemię, tak. Ja mam 4. Jol. Cicho. Sprint! <laughs> Wielkie czoło.
That was easy.
Co? Jak ja? No nie! Allah. Allah. Czekaj, muszę się ogarnąć. Allah, chyba do Allahy. To są arabskie terrorysty, OP. Ale co? <laughs> Przez przypadek. <laughs> Następna babka będziecie robić, to nie róbcie tak trudno. <laughs> Nie, nie tak dużo kolcy, bo to jest za dużo kolcy. Czekaj, chodź tu. Jak ja uderzę, to podskoczysz, uwaga. <laughs> Podskoczył. Podskoczył. Jak tyś to przeszedł? Ha! Ja przez ciebie H użyłem.
Nie. 1 HP challenge. To chyba nie są guziki. To nie są guziki. To nie są guziki? Dobra, to nie są guziki. Czołem? Jakim czołem? Ja nie macham żadnym czołem. Czołem macha, spoko. I tu musisz uważać, bo tu lekko dotkniesz i już padasz. <laughs> No to weź. Góry. Tyś jest Indian HP. Patrz, ja tam lecę dalej. Mnie to nie interesuje. Jest, udało się. Mana Crystal to do ciebie. Czemu? Prawko. Zrobię takiego trolla i go zabiję, ale nie mówcie mu. <clears throat> To były trzy słowa. No ja przeszedłem, no to widzisz. Nie przyszedłeś tam, tym gdzie ja. Nie tam gdzie ja. Nie, ja ci chyba teleport... Użyję ci tego, spryczka, znajdę ci, użyję go. Ale, no jakbyś był dalej, tak byś zginął. A, no to sorry, trzeba było powiedzieć. Dobra. Sorry no. Marlboro, sorry no, Marlboro no. No, leć, leć. Spacja, spacja. Trafiłeś? Są kolce? Tu też trafiłeś. Oj, no ja, nie, ja lecę do ciebie. Muszę ci pomóc. Idę ci pomóc.
Ale to nie, ja naprawdę, ja przez przypadek to kliknąłem, bo źle trafiłem, no i tyle. No jak ja przeszedłem. O, zapomniałem o tych kolcach, no nie. Czołem. Czołem!
That was easy.
Gdzie? Ja go... Czekaj, ja mam te zabijaczki. Jestem ninją, czekaj. Dobra. <laughs> Co za typ? <laughs> Nie. Trzy slajmy już do nas lecą, ej. No. Nie. Kurczak. Burak. Ja też. Też już nie robię, ja wychodzę. Jak tak masz lami, to nie, ja znajdę sobie parkierowcę i... No nie. Cheatowałem! No. Stanąłem na guzikach i stoję na nich cały czas. Patrz. Stoję na guzikach. Jak tu staniesz, no to od razu podskocz, bo to chyba aktywuje. Nie, nie aktywowało. No bo stałem na nich. Nie, czekamy na twoje HP, dobra? I lekko spację, bo jak za mocno naciśnę, to za wysoko skoczysz. I cały czas D musisz trzymać, jak skoczysz. Nie możesz puścić. Znaczy tu. Ale za wysoko podskoczyłeś. No bo za wysoko podskoczyłeś. Trzeba, jak krócej klikniesz spację, to wtedy niżej skaczesz. O. Tak będzie wypominał. To zrób cięcie. Co? Dam ci mana krystal, cześć. Ja nie